Ja myślę, że dzisiejsza debata była naprawdę dla mnie fascynująca. Nie byłem dawno na debacie polsko-francuskiej, natomiast uczestniczę w wielu konferencjach. I myślę, że akurat Francja i Polska to są kraje, które mają sobie dużo do powiedzenia w sprawach społecznych. Czyli po pierwsze dyskutujmy o tym, że najważniejsze kwestie społeczne, praca, mieszkanie, rodzina, to są najgorętsze sprawy polityczne. I to jest pierwszy etap, który Polska ma dopiero do odrobienia. Tak jak we Francji kampania wyborcza to jest dyskusja o problemach społecznych. Chciałbym, żeby tak było w Polsce. A druga rzecz to już o konkretnych rozwiązaniach. Model polityki rodzinnej, francuski model polityki rodzinnej, no jest w Polsce słusznie uważany za najbardziej inspirujący. Czy wszystko w nim jest dobre? Nie sądzę, żeby nawet Francuzi tak myśleli. Ale trzeba właśnie o tym dyskutować, które elementy nie do końca się sprawdzają. Natomiast zastosować ten model, który łączy politykę demograficzną jednak z polityką rodzinną i dlatego daje dobry efekt, jeżeli chodzi o dzietność.